Lek, który powoduje cudowny humor. Gdy cię męczy każdy dzień, w socjalnego usiądź cień, albo wejdź w przeciwne drzwi, masaż tam pomoże ci. Gdy pomocy nie dostałeś, w srodze się rozczarowałeś, uśmiechnij się, przyjacielu, weź tabletkę z jasnego celu. Gdy u ojca na rozmowie, on ci prawdę w oczy powie, no to ślicznie myślisz sam, ja mu cel w tabletce dam. Gdy przeszkadza ci bałagan, niedomknięte szafy drzwi, ty nie przejmuj się tym wcale, nasz lek działa doskonale. W jasnym celu jest wesoło, kiedy wszyscy tańczą w koło. I ty możesz mieć tak też, jasny cel w tabletce bierz. Przed użyciem zapoznaj się z regulaminem B H P, bądź skonsultuj się z ojcem dyrektorem i matką Anną. Jasny cel, jak każdy lek niewłaściwie stosowany, może zagrażać twojemu życiu i zdrowiu.